Wietnam się bardzo szybko rozwija gospodarczo i to nam daje taki konkretny asumpt do tego, żebyśmy podjęli działania na rzecz wzmocnienia współpracy gospodarczej w sektorze portowo-morskim, obrocie międzynarodowym właśnie z Wietnamem jako państwem, które jest państwem członkowskim ASEANu, dużej organizacji państw azjatyckich o dużym potencjale gospodarczym, ale również bardzo ważnym państwem w Azji Południowo-Wschodniej.
Tôi đánh giá rất cao cái sự kiện Business Mixer hôm nay do cảng vụ Gdańsk của Ba Lan tổ chức tại Thành phố Hồ Chí Minh. Thì đây là một cái cơ hội để cho các cái doanh nghiệp Việt Nam, đặc biệt là doanh nghiệp ở khu vực Thành phố Hồ Chí Minh là cái vùng trung tâm kinh tế của Việt Nam, được tiếp cận cái thông tin về thị trường Ba Lan, và trong đấy là tiếp cận các cái thông tin về cái cảng Gdańsk là một cảng chính của Ba Lan. Đây không phải là một cái cảng, cảng chính riêng của Ba Lan mà nó là một cái cảng trung tâm của Đông Âu, là một cái thị trường mà như vậy là rất tiềm năng cho các cái hoạt động xuất nhập khẩu và thương mại giữa Việt Nam và Ba Lan và các nước ở Đông Âu.
This is the first time the Polish delegation, and especially the Port of Gdańsk and the Baltic Hub, has come to Vietnam for the promotion campaign. And this is the first seminar, and with the big scale I have never seen before. It you make very uh, professional and you uh, meet with the right people like the shipping companies here in Vietnam, the biggest shipping line in the world, and the right partners like the biggest terminal operators and biggest uh, logistics service provider and some client here. And with the fully support from the Embassy of Poland in Vietnam and Consulate General and the trade representative here. And you know, it, uh, historically, Vietnam and Poland, we had very good relationships uh, for many years.
Polska ma bardzo dużo do zaoferowania, bo jest krajem bardziej rozwiniętym. Jest krajem, który na, służy swoim doświadczeniem związanym na przykład z transformacją gospodarki, ale też z wdrażaniem innowacyjnych technologii. Może się tym podzielić i to jest coś, co może nam rzeczywiście trochę poprawić ten bilans handlowy, ale też przynieść konkretne korzyści firmom, które się w to zaangażują.
M S C decided that they would like to bring two Asia-Europe services direct into Poland. One is the Britannia service, which we'll call at Gdynia and Gdansk, and then the other one is the Albatros service, which we'll call uh, exclusively at Gdansk. So we're gonna have those great new connections direct from Vietnam into Poland and into Gdansk. So exciting times. Couldn't have been a better timing in terms of having this business mixer here in Ho Chi Minh.
Polskie firmy, nasi przyjaciele, partnerzy w Porcie Gdańsk mają kontakty, firmy logistyczne, spedycyjne, agencje celne mają kontakty oczywiście z, z klientami z Wietnamu, natomiast chcieliśmy po prostu pokazać nasze zainteresowanie i to, że widzimy przyszłość w Wietnamie, dlatego tutaj jesteśmy. Udało nam się zaprosić duże grono firm, które skorzystały z tego, także widać, że zainteresowanie ze strony biznesu jest. Jest bardzo duże zainteresowanie ze strony firm wietnamskich, bo, że tak powiem, te kilkaset osób, które dzisiaj się pojawiło, świadczy o tym, że tak samo jak my oceniamy perspektywy, tak samo nasi partnerzy z Wietnamu widzą potencjał właśnie pomiędzy Polską a Wietnamem w rozwoju po prostu handlu.
W ramach Business Mixera Ho Chi Minh City udało nam się wymienić doświadczenia na temat korytarzy transportowych, ale też podczas panelu właśnie hydrotechnicznego rozmawialiśmy o tym, jak rozwijać infrastrukturę, żeby dopasować ją do rosnących wymagań rynku i udało nam się złapać taką perspektywę, że właściwie jesteśmy jako Wietnam i Polska rosnącymi gospodarkami, które wzmacniają się dzięki temu, że mamy połączenie z morzem. To jest dla nas taka brama do rozwoju gospodarczego.
Chcielibyśmy pełnić rolę takiej platformy właśnie dla polskiego biznesu, dla polskiego eksportu, dla dywersyfikacji kierunków tego eksportu, wychodzenia na nowe rynki zagraniczne. Dlatego przyjechaliśmy właśnie tutaj do, do Ho Chi Minh City, do Wietnamu.
Dzisiaj słyszymy od wielu dostawców, którzy wysyłają produkt bezpośrednio do Europy, tracąc trochę nad nim kontrolę, wysyłając do dowolnego portu. Tu widzimy duży potencjał do tego, żeby ten produkt czy półprodukt trafiał bezpośrednio do Gdańska i stąd był dalej dystrybuowany na Europę. Być może również przerabiany, opracowywany, poddawany procesom, które podnoszą jego wartość i atrakcyjność rynkową.
Przede wszystkim wymiana doświadczeń. To jest najważniejsze i w mojej branży, czyli w projektowaniu, w utrzymaniu konstrukcji, jest to coś, na co zawsze musimy zwracać uwagę i nie tylko z własnej perspektywy, ale zobaczyć, jak to jest robione na świecie.
Bycie tutaj to jest podążanie za naszymi klientami. Widzimy tutaj podczas konferencji, że jest polskich firm, które chcą rozwijać się na tym rynku, a my podążamy za klientami, aby im świadczyć usługi w szerokim zakresie.
Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni, że jest tak duże zainteresowanie. Są nasi polscy przedsiębiorcy w Wietnamie razem z nami. Mamy bardzo wielu przedsiębiorców wietnamskich, także jest to świetne miejsce do tego, żeby móc wymieniać się informacjami, wiedzą i budować właśnie silne partnerstwa dla dobrej, zrównoważonej przyszłości gospodarczej.